Malgorzata Ohme o Filipie Chajzerze, cokolwiek by zrobil, to generuje kontrowersyjne opinie, często niesprawiedliwie. Filip Chajzer już od lat jest w rodzimym show biznesie jedna z postaci, które są pełne skrajności. Z jednej strony gospodarz Dzien dobry T V N i syn Zygmunta Chajzera angazuje się w rozmaite akcje charytatywne, czego w końcu nikt nie podwaza, z drugiej z kolei generuje kontrowersje, które kończa się zwykle lawina negatywnych komentarzy i nowymi akcjami charytatywnymi. Pamiętnej parodii ataków paniki wielu nie może mu wybaczyć do dziś. Każdy, kto śledzi polski show biznes od lat, z pewnością był świadkiem niejednej afery z Filipem Chajzerem w roli głównej, zaczynając od ataku paniki w Dzien dobry T V N. Idąc przez pamiętne homofobiczne komentarze, a kończąc na głośnej sprawie całowania kobiet w Ameryka Express i jego reakcji. Prezenter co prawda przepraszał za wspomniane akcje, jednak wielu miało zastrzeżenia nawet do formy i treści oświadczeń, pod którymi się podpisywał. Zobacz też, Zygmunt Chajzer w końcu powiedział coś o Filipie. Jest dość wyrozumiały. Kropka. To jest dorosły człowiek, podejmuje dorosłe decyzje. Dziś Filip stara się unikać kontrowersji, jednak wielu wciąż ma mu za złe akcje z przeszłości, które ciągną się za nim jak cień. Teraz głos w sprawie postanowiła zabrać Malgorzata Ohme, a więc jego ekranowa partnerka ze śniadaniówki. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Gospodyni Dzien dobry T V N zgodziła się na rozmowę z reporterka Plotka, która zapytała ją o zdanie w sprawie negatywnych komentarzy publikowanych na temat Filipa w internecie. Co ciekawe, jego koleżanka z programu twierdzi, że wynika to między innymi z urodzenia się w medialnej rodzinie. A opinie, które pojawiają się w sieci, są często niesprawiedliwe. Filip wiesz, jakby jest Filipem Chajzerem i jak się już urodził, to był Chajzerem i cokolwiek by nie zrobił, to i tak generuje te kontrowersyjne opinie. Często niesprawiedliwie. Myślę, że każdego to dotyka. Ale myślę, że coraz mniej. Ja mam mniej hejtu, ale ostatnio mam wrażenie, że więcej, argumentuję. W których przypadkach kontrowersje były niesprawiedliwe? Tego Ohme już nie tłumaczę. Na temat samego hejtu mówi z kolei tak. Im wyższa jest twoja popularność, to nawet nie zauważasz tego w kontekście swojego życia. Tylko zauważasz to w kontekście hejtu. Każde nasze zachowanie jest oceniane. Głównie negatywnie. Mnie jest to łatwiej zrozumieć, ale nie mówię, że mnie to nie dotyka. Mnie jest łatwiej to zrozumieć.
Że nie jest to historia o nas, a o ludziach, którzy to pisze, tłumaczy. Faktem jest, że dla hejtu nie ma żadnego usprawiedliwienia, a bezpodstawna i często bolesna krytyka to zmora dzisiejszych czasów. Szczególnie w sieci. Nie sposób natomiast nie odnieść wrażenia, że coraz częściej w pojęcie hejtu opakowuje się też konstruktywna krytykę, która zazwyczaj wynika z szkodliwości społecznej czynów danej osoby. A wy zgadzacie się z teorią prezenterki?